Witam na starcie w żużlowym języku. Powiem Wam, że chciałem przetestować nowy sprzęt. Niestety testy nie wyszły pozytywnie, dlatego jakość w tym, jakość dźwięku w tym filmie jest lekko gorsza, ale obiecuję, że już w następnym materiale ta jakość dźwięku się poprawi.
Na podsumowanie szóstej rundy P G E Ekstraligi. Było fajnego ścigania trochę, było też kontrowersji, więc jest na pewno o czym porozmawiać. Zaczynamy od meczu w Rybniku, gdzie to miejscowy R O W przegrywa ze Spartą Wrocław czterdzieści do pięćdziesięciu i można by rzec tylko czterdzieści do pięćdziesięciu, bo oglądając początek meczu można było stwierdzić, że będzie pogrom, że Wrocław naprawdę czuje się dobrze na torze w Rybniku i że naprawdę wynik może oscylować koło sześćdziesięciu punktów. Sam start po pięciu biegach osiem dwadzieścia dwa naprawdę nie wyglądał dobrze. Jednak potem dużo, że wręcz nawet fala remisów, a w końcu Rybnik zaczął się za odrabianie, no i odrobił tyle, że wyszło z tego dziesięć punktów dla Wrocławia. Tor ogólnie nie pozwalał na dużo, y, mijania na trasie, decydował głównie start i ułożenie się do krawężnika. Co najlepsze, sam Rybnik przegrywał te starty, dlatego ten start właśnie, ten start meczu tak wyglądał. Rybnik przegrywał starty i do tego Wrocław po wygranych startach po prostu dojeżdżał do kredy, no i mieli pięć jeden gotowe. Poszczególne punkty drużyn to zaczniemy od Rowu Rybnik, gdzie to Niki Pedersen naprawdę dobrze się pokazał, dziesięć punktów. No i też fajnie zabawił się z Maciejem Janowskim po czternastym biegu, gdzie tam trochę mu pomachał na linii mety, potem trochę też się podrażnił z Maciejem. Ja akurat lubię takie aspekty, więc mnie to tam rozbawiło. Maksym Drabik też bardzo dobry mecz, jedenaście punktów z bonusem, lider tak naprawdę Rowu Rybnik, trzy punkty Knudsena i mocno przerywana jazda. Najpierw dostał szansę w pierwszym biegu, potem nie jechał, potem pojechał w dziesiątym, znowu nie jechał, no i w czternastym przez brak innego wyboru też pojechał. Gleb Czugunow, no i tutaj dwa punkty, ale też wiemy ten upadek w biegu dziesiątym. Mamy nadzieję, że Gleb szybko powróci do pełni zdrowia i szybko ujrzymy go z powrotem na torach. Rohan Tungate dziewięć punktów, ale można pochwalić Rohana za bardzo mądrą jazdę. I to jak jechał z trzeciego bądź drugiego pola, wywoził przeciwników pod same baloty, gdzie tam no, ten ma-, materiał ten nie pozwalał na szybką jazdę. Borowiak zero, Trześniewski dobry mecz, chyba najlepszy w tym sezonie nawet, cztery plus jeden, no i Pludra dwa starty, jeden punkcik. Natomiast jeśli chodzi o Wrocław, to bardzo słabo Artiom Łaguta, tylko trzy punkty.
Maciej Janowski dziewięć plus dwa, Kowalski siedem, dobra jazda. Biuli także dziesięć plus jeden, bardzo dobra jazda, widać, że coś tam pamiętał z tego rybnickiego toru. Brady Kurtz czternaście punktów, prawie komplet. I przede wszystkim, nie wiem, czy wy to też zauważyliście, ale Brady jechał tymi samymi liniami co w zeszłym roku. Mimo że one nie dawały zbyt dużego handicapu, bo wiadomo, bo ten krawężnik jednak przeważał w tym meczu, to on wypuszczał się tam na środek toru i trochę dalej jeszcze tymi starymi ścieżkami jeździł, no ale widać, że podziałało. Kowolik sześć punktów, także fenomenalny występ trzy trzy, no i potem niesłuszne wykluczenie w biegu dziesiątym, gdzie to tam też, patrząc na parę rywali, też mogła być trójka albo chociaż dwójka z bonusem, no i Mikołajczyk i jeden punkt. Drugim meczem były derby. Toruń górą w tych derbach wygrywa z Grudziądzem pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem. Dużo remisów, gdzie to komentatorzy już nastawiali się na pobicie rekordu z Lublina, gdzie tam w meczu Lublin-Częstochowa padło aż dwanaście tych remisów. Po starcie tych zawodów naprawdę komentatorzy bardzo chcieli, żeby ten rekord został pobity, ale ten rekord niszczył Patryk Dudek, który do, gdy tylko on się wyjawi, pojawił na torze, to nie było remisów, były wyniki pięć do jednego, z wyjątkiem tego pierwszego biegu, gdzie też de facto jechali na pięć jeden z Janem Kwechem, ale Jan tam zaliczył upadek z własnej winy, błąd Janka, a poza tym w siódmym, dziewiątym, jedenastym oraz piętnastym biegu, gdzie to pojawił się Patryk Dudek, wynik Torunia wynosił pięć do jednego, no i poza tym tylko w dwunastym biegu cztery dwa dla pary z Grudziądza i same remisy w dalszych biegach. Chodzi o punkty, no to Patryk Dudek komplet płatny dwanaście plus trzy, Lambert siedem plus trzy, niby z bonusami to jest dwucyfrówka, bo dziesięć punktów, ale myślę, że dalej oczekuje się czegoś, czegoś więcej od wicemistrza świata. Jan Kvech, no tutaj też trzy punkty z bonusem, też pewnie trochę więcej jest oczekiwane od Janka, gdzie no start sezonu miał naprawdę fajny. Zapowiadało się, że Janek odżyje w tym Toruniu i fajnie będzie się prezentował, no ale jak na razie ma formę zniżkową. Mikkel Michelsen też klasa trzynaście punktów, Emil Sajfutdinow dwanaście plus jeden, powrót do tego starego Emila, kiedy on to wrócił po zawieszeniu i nie mógł znaleźć pogromcy. Tutaj było bardzo podobnie. Duchiński, dobry, dobry debiut, dwa punkty, pokonał Wadima Tarasenko. No i Kapczyński trzy punkty w biegu juniorskim zdobył.
Natomiast jeśli chodzi o Grudziądz, no to Max Flick cztery plus jeden, ale tylko w trzech startach został zmieniony w jedenastym biegu. Pewnie nie spodobało mu się, nie spodobało mu się to, że akurat on został zmieniony, bo on naprawdę, mimo że nie dawał punktów, to prezentował się nie najgorzej na tym toruńskim owalu i widać było, że to, że jest pod koło, sprawia, że Max może tam coś jeszcze jednak powalczyć. Jaimon Lidsey siedem plus jeden, no tutaj naprawdę bardzo dobry występ Jaimona, no i widać, że ta motoarena po prostu leży Jaimonowi. siedem punktów z bonusem także Jakub Miśkowiak, Wadim Tarasenko tylko trzy punkty z jednym bonusem, naprawdę słaby występ Wadima w tym meczu. Michael Jepsen Jensen też tylko dziewięć punktów, dwa razy trójka, poza tym zero, jeden, jeden, jeden. Też bardzo słaby występ, nie tego oczekiwano od najlepszego zawodnika ligi, którym właśnie był przed tym meczem Michael Jepsen Jensen. Po tym meczu zmieniło się to i Michael spadł na chyba czwartą pozycję. No i do tego Małkiewicz siedem plus jeden, naprawdę duży plus. Widać po Kevinie, że ten sezon należy do niego i to on jest w tym sezonie liderem tej formacji juniorskiej w Grudziądzu. No i Łobodziński punkt z bonusem. Ostatnim meczem, gdyż nie odbył się mecz Gorzowa z Lublinem przez zagrożenie opadami deszczu. Ostatnim meczem był mecz Częstochowy z Zieloną Górą, gdzie to Falubaz wygrywa czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. Tczewa tak naprawdę, Częstochowa tak naprawdę bez większego blasku. Poza Piotrem Pawlickim nie było za bardzo drugiego zawodnika, który miałby gonić ten wynik. Gdy tylko Piotrek się pojawił na torze, faktycznie były te wyniki cztery do dwóch, aczkolwiek reszta zawodników, no nie tego na pewno oczekiwano. Wiktor Lampart cztery punkty, Mats Hansen pięć plus dwa, no akurat do niego nie można mieć pretensji. Dwie jedynki, potem został zmieniony, no i znowu jedynka i dwójka z bonusem, gdzie to w czternastym biegu dowiózł pięć jeden z Franciszkiem Karczewskim. Jason Doyle cztery punkty z dwoma bonusami. Widać było, że ta jazda nie była w pełni taką, jaką widzieliśmy wcześniej, w tam wcześniejszej fazie sezonu. Widać było, że no, ten ból blokuje Australijczyka, no i do tego jeszcze upadek w biegu czternastym, więc na pewno tym razem już ta pauza nie będzie trwała tylko tygodnia, tylko na pewno dadzą Jasonowi w końcu się w pełni wykurować. Kacper Woryna sześć punktów, także bez jakiegoś blasku, bez żadnej trójki. Nawet był jeden bieg, nie pamiętam teraz z który, gdzie to prowadził parą Pawlicki i Rasmus Jensen. Ostatecznie o, był to wyścig ósmy bodajże.
Prowadził, jechali na trzy trzy, a wynik zakończył się wynikiem jeden pięć i to i Pawlicki go objechał, i Rasmus Jensen. I to Pawlicki przy kredzie, i Jensen po szerokiej, więc naprawdę Woryna, Worynie brakowało prędkości. Halkiewicz zero, no i Karczewski, to jest naprawdę ogromny plus Włókniarza. dziewięć punktów, tylko w biegu szóstym pojawiła się zerówka, reszta jego startów kończyła się trójką, no i szkoda, że nie pojechał więcej razy, była możliwość rezerwy taktycznej, nie skorzystano z niej. Natomiast jeśli chodzi o Zieloną Górę, Jarosław Hampel sześć punktów i na pewno duży błąd w pierwszym wyścigu, gdzie to naprawdę wjechał wyraźnie na trawę. Takiej klasy zawodnikowi to nie powinno się zdarzać, ale no zdarzyło się i mówi się trudno. Jonas Knudsen, bardzo dobry występ, dwa punkty i naprawdę pokazuje się bardzo dobrze i obstawiam, że to on będzie już tym zawodnikiem U dwadzieścia cztery do końca sezonu w Zielonej Górze, bo Duńczyk naprawdę jedzie solidnie. Może punktów dużych nie robi, ale zawsze te jedynki to zawsze to jest coś. Przemek Pawlicki trzynaście punktów, prawie komplet, tylko w czternastym, piętnastym biegu Przemka pokonał jego brat Piotr. W ogólnym rozrachunku był w tym meczu remis po jeden, po jedna wygrana i Przemka, i Piotra w ich rywalizacji. Przemek pokonał Piotrka w pierwszym biegu, w piętnastym natomiast Piotrek pokonał Przemka. Rasmus Jensen sześć z bonusem i widać, że naprawdę Rasmus ma formę zwyżkową, idzie mu coraz lepiej w tym sezonie i kto wie, czy to na tą najważniejszą fazę nie zobaczymy już tego Rasmusa, którego znaliśmy z tamtego sezonu. Leon Madsen trzynaście plus jeden pokazał to, do czego się przyzwyczailiśmy w tamtych sezonach na Owalu w Częstochowie. Leon po prostu czuje się znakomicie, do tego w wywiadzie wspomina, że z silnikami już jest wszystko ok, czuje się bardzo dobrze ze swoim sprzętem, więc możliwe, że Leon powraca już w pełni swojej możliwości. Do tego Damian Ratajczak siedem punktów, no i Oskar Hurysz w jednym, a więc to by było na tyle w tej kolejce. Za tydzień czeka nas siódma kolejka, no i potem faza rewanżowa, bonusy wchodzą w grę i zobaczymy, jak ta tabela się końcowo ułoży, bo naprawdę zapowiada się fajna walka o to czwarte miejsce. Więc to by było na dzisiaj tyle. Zapraszam już na kolejne filmy.